Dzień dobry, dzień dobry. StreamYard mówi, że jestem na żywo, więc witam Was bardzo serdecznie w ten piątkowy wieczór. Bardzo jest mi miło, że chcecie być ze mną w ten piątkowy wieczór, bo bardzo nie lubię słowa poświęcanie, bo źle mi się kojarzy. Może kiedy wam opowiem o etymologii. Ale dzisiaj chciałam wam powiedzieć o tym, jak to miałam wielkie plany, marzenia. Zresztą dalej je mam, ale jak sobie poradziłam, gdy coś mnie no po prostu tak po ludzku zatrzymało. I to nie był katar, nie było ból głowy na zasadzie, no dobra, dzisiaj boli, jutro przechodzi, nie? I właśnie chcę się z wami podzielić, żebyście się jakby mogli uczyć z moich lekcji, a nie na swoich błędach, bo mniej to boli. No i dlatego postanowiłam, że tak powiem, trochę uchylić rąbka tajemnicy, jak też ja właśnie sobie z tym poradziłam. Więc plan był świetny, po prostu przygotowany w najdrobniejszych szczegółach. Wszystko przemyślane, policzone, no bo ja analityk, więc wszystko policzone, wszystko przygotowane, smart oczywiście, realne, określone w czasie, srutututu. Podzielone na interwały, wszystko zgodnie ze sztuką. Powiedziane publicznie, żeby była szansa, że to będzie miało szansę realizacji. No i pizdło. Przepraszam za wyrażenie, ale pizdło. Bo okazało się, że wyszło coś, co myślałam, że już mam dawno załatwione, że Zajmuję się wszystkimi innymi bardziej niż samą sobą. Przecież dumnie nazwałam fanpage Być ważną dla siebie, więc myślałam, że to już dawno mam ogarnięte, że to już jakby za mną, że teraz to ja mogę już pomagać innym, bo ten temat już mam u siebie ogarnięty. Przecież jestem ważna, bo dla siebie, bo przecież ja już potrafię do was gadać, ja już potrafię powiedzieć, że mam coś w nosie, bo moje zdanie jest ważniejsze, bo nie przejmuję się już opiniami innych. No i właściwie tak z grubsza wyglądałoby, że już wszystko jest załatwione. No ale okazało się, że to było tak trochę po wierzchu i że pod tą skorupką była druga warstwa. Tak jak w cebuli, że jak zdejmujesz jedną warstwę, to wyłania się druga. I tak aż do jądra. Więc okazało się, że ja po prostu nie widzę siebie, że ja robię wszystko, żeby być zauważoną, bo właśnie w dzieciństwie jakby nie dostałam tyle uwagi, ile uważałam, że powinnam i w tym momencie bardzo zabiegałam o tą uwagę, również trochę klaunując na zasadzie, że ja muszę być, ach Jezu, no najzajebistsza, no bo wtedy ktoś zwrócił uwagę, no bo jak taka normalna, no, taka zwykła Asia, no kto tam zwrócił uwagę na taką zwykłą Asię? No więc sobie był klaun Asia, który trochę pajacował i myślał, że wtedy będą ją bardziej lubić. No, cóż bardziej mylnego. Byłam taka trochę przezroczysta. No i to wyszło. Wyszło, że właśnie tak jest. No i mogłam opowiadać, że tego nie ma, udawać, nie, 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 to jest już wszystko cacy, to ja już nie potrzebuję, bo ja już tego, to ja już wiem, to ja już zasmarowałam, to ja już maść położyłam, to już się zagoi i będzie dobrze, nie? No to będzie dobrze albo nie będzie dobrze. Na wierzchu znowu przyschnie, a pod spodem będzie jątrzyć. Więc trzeba było się po prostu i zwyczajnie, uczciwie tym zająć.
A z drugiej strony zaakceptować, że to wyszło w tym, a nie innym momencie. Chociaż miałam wielkie plany i marzenia i wszystko było policzone i wszystko było przygotowane. Tylko że to wyszło w tym momencie, kiedy byłam na to gotowa. Przyszło w tym momencie, kiedy miało przyjść. Więc pierwsze zobaczyłam to, potem zaakceptowałam, że tak jest, że no, przeszłości nie zmienię, więc muszę się tym zająć po prostu tu i teraz, żeby potem móc realizować te swoje plany i marzenia, bo no mogę powiedzieć, że tak ja to przyklepię i będzie już wszystko cacy, ale to będzie takie trochę oszukiwanie siebie. No więc była na początku pokusa, że tak, pobiczować się, bo przecież obiecałaś sobie, miało być, a znowu jest tak jak zwykle i tak dalej. No jeden dzień rzeczywiście w czymś takim byłam, ale potem stwierdziłam, no właśnie, to się stało w tym i w tym momencie, bo tak się miało stać, bo tak miało być, bo tak, no bo to był taki moment, w którym właśnie byłam na to gotowa. I wtedy przyszedł spokój. Spokój, że tak, że na realizację tamtych planów przyjdzie jeszcze czas, a ja po prostu mam się w tym czasie akurat zająć tą sprawą. Czy to było łatwe? Nie. Ale konieczne, żeby potem pójść dalej, bo bez tego stałabym dalej w tym samym miejscu i robiła działania, które nie przynoszą rezultatów. Bo to nie było tak, że ja sobie siedziałam i pacnęło mnie jabłko w głowę, tylko robiłam coś i robiłam, ale to nie przynosiło rezultatu. I przyszła refleksja i przyszedł moment, aha, że właśnie, że to to. Nie powiem, że sama to wymyśliłam. Na szczęście miałam wkoło siebie ludzi. I właśnie to jest to drugie, że tak, że miałam odwagę o tym powiedzieć, miałam odwagę wyjść do ludzi i poprosić ich o pomoc, co nie było u mnie wcale takim oczywistym faktem, że tak, że ja kogokolwiek proszę o pomoc, no bo przecież ja jestem samorodek obozowy, ja jestem dzieciak nauczony, że ma być bohaterem, więc gdzie, co? Prosić o pomoc? No tak, prosić o pomoc na zasadzie weź mnie podwieź, tak, ale prosić o pomoc, że ja sobie z czymś nie radzę i Nie bardzo. A jednak tak, miałam na tyle pokory i odwagi, że poprosiłam o tą pomoc. I byłam na tyle otwarta, że nie zakładałam, kto mi ma tej pomocy udzielić i dostałam ją od zupełnie innej osoby niż początkowo myślałam, więc trzecia, nie zakładaj, bądź otwarta na różne możliwości, bo jak sobie założysz, no to nie widzisz innych możliwości, a w tym momencie jak się otworzysz, to masz szansę, że to rozwiązanie przyjdzie z zupełnie innego kierunku, że będziesz mogła, no właśnie, wziąć to, co do ciebie akurat przychodzi. Nie to, że sobie założysz, o, no dobra, to ja sobie zakładam, że nie wiem, pomoc przyjdzie stąd i stąd. A może wyślij energię do wszechświata i kto będzie gotowy, to ci pomoże. Jakby to było. Więc dzięki temu właśnie, że miałam tą odwagę i tą gotowość, żeby poprosić i nie zakładać, że to ta osoba czy inna osoba ma mi pomóc, tylko po prostu wysłać intencję do wszechświata i niech się dzieje. I to była taka trzecia sprawa, która bardzo mi pomogła w tym, żeby sobie właśnie z tym poradzić. A czwarta, o której już trochę wspomniałam, to było to, że nie pozwoliłam sobie tego zamieść i przyklepać, że nie pozwoliłam sobie powiedzieć, tak, to ja już kawałek tego, ja już to widzę, a teraz lecę realizować tamte cele. Nie, to jak już wyszło, to wyszło, to mam się tym zająć, a nie udawać czegokolwiek innego. C'est la vie, takie jest życie. Nie udaję, że jestem najzajebistsza i wszystko, co kiedykolwiek zaplanuję od A do Z, się zdarza akurat w tym czasie, kiedy zaplanuję. Nie wiem, czy ktokolwiek tak ma. Nie znam, ale może. Zawsze są jakieś zwroty akcji, zawsze są jakieś niezaplanowane sytuacje, tylko przeważnie ludzie o nich nie mówią, bo przecież on musi być zajebisty. No dobra, tylko kto wierzy, że ktoś jest na tyle zajebisty, że zawsze wszystko mu się układa i zawsze wszystko się, że nie ma jakichś zwrotów akcji. Właśnie no to jest to, jak ty reagujesz na to, co się wydarzy nieoczekiwanego, jak ty no właśnie sobie z tym radzisz, jak ty stawiasz temu czoła, jak ty mówisz, dobra, plan był świetny, ale tak, korygujemy go i idziemy dalej, bo plan jest do zrealizowania, ale no wynikły takie okoliczności, takie zdarzenia, którym trzeba się zaopiekować tu i teraz, a nie za rok, za 5, za 20. Bo tak jak powiedziałam wcześniej, bez zaopiekowania tego obszaru żadne plany i marzenia by się nie zrealizowały. Ja bym dalej realizowała sobie na zasadzie, no dobra, robiłabym działania, które by nic nie dawały, no i tak w kółko Macieju, wszystkich Maciejów oczywiście bardzo przepraszam, to nie jest przytyk do konkretnego tego, tylko no, jest takie powiedzenie. Więc gotowość do tego, żeby właśnie reagować na zmieniające się okoliczności i być na tyle elastyczną, żeby właśnie pozwolić sobie na to, że no dobra, no tak się dzieje. Ty musisz, no ale de facto musisz coś z tym zrobić. Możesz zadecydować tak, możesz zadecydować inaczej, ale brak decyzji to też decyzja, więc ja zadecydowałam tak i poniosę tego wszelkie konsekwencje. Wierzę w to, że będą one pozytywne, ale być może za rogiem okaże się, że znowu coś, czego dziś nie widzę i nie przewiduję, się okaże. I znowu będę reagować i znowu będę elastyczna, bo już umiem. A też wiem, że są ludzie, którzy mi pomogą. Wiem też, że to nie jest tylko teoretyczne, że możesz prosić kogoś o pomoc, że Że ta pomoc naprawdę realnie przychodzi. I to ja wiem, że może dla niektórych to jest oczywiste i takie normalne, nie? Ale dla mnie niby to też było oczywiste i normalne, ale takie bardziej z pogranicza teorii. W praktyce sprawdzam to teraz, że tak, że można, że nawet jak się rozpadniesz na 1000 kawałków, to znajdą się ludzie, którzy ci pomogą. I że nie zawsze trzeba być tym klaunem, że nie zawsze trzeba pajacować, że nie zawsze trzeba być tym superhero, który zawsze sobie radzi i że pokazanie, że tak, prosisz kogoś, to nie jest wstyd i to nie jest powód do tego, że ty jesteś słaba, tylko właśnie, że ty jesteś silna, bo potrafisz poprosić kogoś o pomoc. I to było takie moje odkrycie, które może dla was jest czymś nowym, czy czymś normalnym, ale dla mnie było lekcją, którą zabieram w dalszą podróż i w dalsze swoje osiąganie swoich planów i sukcesów. Więc jeśli ty też potrzebujesz kogoś, kto może będzie z tobą, może będzie ci towarzyszył, może w jakimś okresie pomoże ci w realizacji tych twoich planów i marzeń, a może jeszcze w ogóle nie wiesz, jakie te plany mają, marzenia mają być, bo nigdy sobie na nie nie pozwoliłeś. To może ja jestem tą osobą, z którą chciałbyś pogadać. Nie powiem, że już ze wszystkim swoim sobie poradziłam, ale może akurat to, z czym ty się mierzysz, może to jest to, z czym ja już sobie poradziłam i będę ci potrafiła pomóc w poradzeniu sobie też. A może razem, jak pomogę ci w poradzeniu sobie z tym twoim problemem, ja wolę to nazywać wyzwaniem, to potem osiągniemy razem ty swoje, ja swoje cele, ale jak ja ci pomogę zrealizować twoje cele, to jakby pomogę sobie też zrealizować swoje cele. No co ty na to? Oczywiście w pełnej wolności i w pełnym zrozumieniu. Decyzja jest twoja, ja tylko zapraszam.
Dzięki, że byliście ze mną, dzięki za te serduszka, dzięki za to, że byliście ze mną w ten piątkowy wieczór, bo jest 1500, jak nie więcej, rzeczy do roboty, a wy poświęciliście, chcieliście być ze mną w ten piątkowy wieczór. I za to wam bardzo dziękuję. Bo czas to takie aktywo, które nie wraca, więc bardzo mi miło, że chcieliście być ze mną w ten piątkowy wieczór. Zapraszam oczywiście bardzo na moje następne live'y. Następny planuję w środę, potem piątek. Albo środę, albo piątek. Już będę informować. Ale na 90% środa. Więc bądźcie ze mną. Ja już się nie mogę doczekać. Będę oczywiście wcześniej informować. Miejcie wspaniały weekend, bawcie się dobrze. A ja zmykam i czekam na wasze pytania, refleksje, może kontakt, z którego bardzo się będę cieszyła. I do zobaczenia. Miejcie wspaniały wieczór i weekend. Do zobaczenia. Pa, pa.